How did you find me? Mario Auditore led me here.
Okej, siemano ludzie, z tej strony Maras i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Assassin's Creed Brotherhood. Jak więc widzimy, mamy dynamiczne wejście do rozgrywki. Bardzo ciekawy pomysł. Mi to się osobiście bardzo dobrze podoba, bardzo dobrze, no bardzo podoba. Okej. Okay. <laughs> Taki wstępik to trochę nietypowy, bo nagle akcja, Maras nic nie mówi, co jest grane. Uuu. A tu nie, no chciałem, żebyście zobaczyli. I tak dalej wszystko.
Uh, Rebecca? What's going on?
Okej, coś się dzieje, jakieś testy. Mm. Nie wiem, co jest grane. Mhm. Co jest? Jakieś... Nie wiem, jakaś kulka, co to jest? Okej. To... Yy, wiem, kto to jest. Zapomniałem. Nazywa się ona na A, na, albo na I, albo na L. Mm. Ym. Kurczę.
Who is Desmond? I don't understand.
Yy, później wam powiem, bo będzie to.
Please, wait.
Wiem, że z tego, co tam nagrywałem, to nagrywałem ten test, ja to pamiętam.
There's so many questions.
On tam powie dialog. Widziałem ją, gadałem z nią, coś tam. Dotarłeś? Ezio Auditore. Mam nadzieję, że dobrze to, to czytam. Okej, mamy ostrza. Czyli to będzie lekkie pchnięcie. Tutaj biegniemy. Okej. Gdzie myśmy tu doszli? Znaczy się, no ja wiem, gdzie doszliśmy, ale będę tak komentował, bo yy, to już przechodziłem, żeby nagrać ten test. Hmm. Aha. Oczywiście przynęta musi być, nie? Dlaczego by nie? W sumie? Nie wiem, co to jest. Nie wiem. Jakaś... Yy, nie wiem, totalnie. Nie mam nawet pomysłu. Wygląda jakby miecz, ale to raczej mieczem nie jest. Oho. Schowało się. Uuu. Niedobrze. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Okej.
Mhm. O, jakiś ziomu. Hm. Wuju, uuu, hmm, wujek, hmm, okej.
Better in the hands of the earth than in the hands of man.
Uncle.
What can I say?
Okay.
We sent a single man against an entire army. I was worried.
Ogólnie.
Quick, climb up.
Nie wiem.
We have to get out of here.
Co się... Wow, ale ze mnie assassin. Wzrok orła. Przytrzymaj. Uwaga, naciskamy raz, dwa, trzy. Idź pokazaną drogą. Okej. Dobra. Wow. A przelagowało. Dobra. Okej. Idziemy, idziemy. Jakoś daje radę. Na początku jak iść pokazaną drogą. Okej. No. Ziomuś, ziomuś. Dawaj radę. No, no. O, pięknie. Hech. No co tam, wrzucił mnie na dół i... Znaczy się nie wiem, on mnie wrzucił?
Would not believe the things I have seen, Mario.
Tak jakoś, ja uważam, że to on mnie wrzucił.
Sure to stay alive that I might hear of you.
Albo w każdym razie przez niego się to stało.
I expect opposition.
Jak jest naprawdę, nie wiem.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
No, szybki spać. Dobra, biegniemy, biegniemy. Biegniemy, biegniemy, panie. Panie, bo ja tu będę tu musiał czekać. Co jest grane, ziom? Oho. Hech, będziemy ich popychać. Hehe.
Che cosa fate qui?
Sy, sy, sy. O.
Assassini! God will see you pay for your desecrated the sanctity of this holy place.
You pay crimes! You condemn what you do not understand.
Ezio chyba dobrze mówię.
We must go, Ezio, now.
Suńcie się.
Got it! This is the voice of the devil!
No, <laughs> uwielbiam. To jest super mechanizm tego popychania. <laughs> Ja będę popychał każdego na ulicy, jak kogoś. E. Jedne przyzwyczajenia z G T A do kamery.
Did Rodrigo manage to hurt you?
Tak bardzo to jest złe.
Barely. My armor blunted his attack.
G T A jest odwrócony. Chyba. No na pewno. Jak tu jak idę w górę, to mi kamera idzie w dół. Znaczy się myszką robię ruch w górę, to kamera mi idzie tu w dół, a na G T A jest odwrotnie. Wow. Co się wbił?
Be ready to fight.
Wow. Dobra, ty, tyramy, nie?
What are you doing?
Dobra, jakieś... Jakieś...
Saving you from the look of it.
Wow. Dobra, tyramy wszystkich.
Not bad for an old man.
Agreed. You still have some skill.
Dobre.
Buona questa!
Wow.
Excellent!
Tyraj koleś. Naciskamy wszystko, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. O, popchnąłem go. Uuu. Uuu, ale go dźgnąłem. What the f- co jest, ziomuś? Ale... Uuu. Trzymaj się blisko Mario. Kurde, to kamera. Teraz będę musiał to ogarniać trochę. A będę musiał się do tego przyzwyczaić. Czy się e, odzwyczaić się od G T A i przyzwyczaić do normalnego. Czy on jest... To jest znowu się tu bije. Wow. Czy to było animation jakieś? Kuń? Gdzie jesteś, ziomuś? A tu. Dobra. Ho. Poprzednim razem jak tutaj przechodziłem to, to go zgubiłem. Wow, wow, wow. Się spadli. Tak. Tyraj biegnie, a nie tam się zatrzymuje. Chyba dobrze idę. Ten już gdzieś tam się z kimś, to się tam już bije. Tu na dole. Dobra. E, nie. Cicho, tu trzeba z tego skoczyć. Idź tu. No i cicho. No, <laughs> co się obraca. Kurde, bo ja stąd nigdy nie zejdę. Ja chciałem do tamtego wskoczyć. W sensie do tamtego wozu. Aha. No, puśćcie. Dobra. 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 <laughs> Znajdziemy naszego ziomeczka. Mówiłem, ja, ja go zgubię. O, znalazłem. Cicho. To jest tak. Tu, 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 dobry. No wskokaj, ziomuś. Dobrze. Dobrze robisz. Skokaj, skokaj. I skokaj tu. Czy te ludzie tak sobie swobodnie chodzą po tych dachach wszędzie? Tak normalnie, tak o, o. Czy to jest coś w stylu hmm, mam ochotę pochodzić dzisiaj sobie po dachu. Dobra, wejdę na niego. Hmm, pochodźmy. Żyp. Dobra, skok. Szybki. Ła.
Okej. Uuu, dwa cele. Uhu. Wow. A od tyłu go wziąłem. <laughs> Co jest grane, no? Złapanie. Styramy go. Wstaje? Wow. Pięknie. O. Styraliśmy kolesia, dopiero ludzie się rozbiegli. Jej. Bo wcześniej to było tak bardzo wiadome, że go nie styramy. Kurde, kamera. Oj. Wcześniej też spadałem.
The devil is he doing?
No kurde. Tio. No nie zeskok. O. Trochę minie czasu, zanim ja ogarnę całą klawiszologię tego.
Drinking the good stuff.
Oj. Hm. Czekamy. No. <laughs>
Lovely tight pants. Why? Never mind. I don't want to know.
No. Dobra. Wejdźmy, gdzie jest nasz ziomuś? Gdzie on jest? No. Chyba ja tu miałem wejść. Tak? Dobrze myślę? Patrzcie, co se wchodzi. All mood. Ło, ale skok. No dobra, już się nie czaj. Omg, W T F. <laughs> Chyba spadł przeze mnie. Poczekamy, aż sobie tu wejdzie. Wow. A, bo tu mnie ktoś bije, nie? A! Go tu biją. A, bo spadnę. O, spadł. Idziemy. No schodź na dół. Super asasynie. Gdzie jest ten zły koleś?
<laughs> Jeny. Jaki brak zgrania totalny. Uuu. That was so good. Jaki... Tak bardzo, tak bardzo brak zgrania. No suń dupę, koleś. No. Co tam chcesz wyczaić? No to pewnie tu mamy wejść, tak? Pewnie tak. Dobrze. Gdzie dalej? Prowadź, mistrzu. Dobra. Mijamy tu. Gdzie jesteś, mistrzu? Po oknach. Yeah. Nie wiem, co tu mam naciskać, żeby totalnie w to grać, ale... Jakoś dam radę. Wow. Nowe żeśmy spadli. Wiem, że jak nacisnę prawy przycisk myszki, W i spację, to jakoś tak dochodzę do niego. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. No. Oj. Złap się. No nie da był. Tempaku. O, brawo. Pięknie. Idziesz. Dochodzisz. Wchodzisz. Już jesteś blisko. Brawo, doszedłeś. Suń dupę. Yeah. <laughs> Dość długo, ale doszliśmy. O, i tutaj się dowiemy.
This decision is yours alone to make.
Ym, kumpel mi opowiadał, że to jest o tym...
Only do so quickly. Give it to me. You can do with it as you will.
To jest coś, nie wiem, to jest jakieś...
Bene.
To jest coś bardzo ważnego, coś co może... Coś tam z ludźmi, że ludzi można kontrolować chyba tym? Chyba tak, nie wiem. No ta, totalnie nie pamiętam. Ale... Napiszcie mi. Hehe. Nie no, mi się gra bardzo podoba. Tum, fajne ma wprowadzenie. Hmm. Okej. Świat zniknął. To ci ciekawe. O. Naciśnij F, aby skupić się na celu. Czy będzie skierowana? Że użyj będzie. Co? F. Okej. O, dotarliśmy do miejsca, w którym? W którym tu rozpoczynał się test gry.
And then Minerva talked about the sun.
Którego właśnie wam wstawiłem na YouTube'a.
She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
O, Minerva. Tak. Ym.
Some time far in the future, vero?
Dojdziemy do tego miasta, ja skończę ten odcinek, będzie taki
Then we need not worry about
See, perhaps our work is finished.
króciutki sobie. Chód.
it. Would that be so bad?
Dum, dum. Idziemy, idziemy. Doszliśmy.
We upgraded the arsenal while you were away.
O, ale beko, ale beko.
Ah, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
<laughs> Wszyscy.
My apologies. We only installed them a few days ago.
Wybacz, ustawiliśmy je ledwie kilka dni temu.
My men are still being trained in their use.
Moi ludzie nadal wprawiają się w ich użyciu. Wow. Dobra. Idziemy sobie tu. Za nim. I, i, i. No, i tak jak mówiłem, skończymy odcineczek.
Aspetta.
Sorry, że czasami tak dziwnie mówię, ale czasami się, wiecie, zamyślę i, i, i nie wiem, co mam mówić i powtarzam to, co mówiłem przed chwilą. Takie, takie wiecie, takie dziwne, ale... Op, łup, łup, <laughs> op.
Aspetta, aspetta.
Welcome back, Ezio.
Jej.
Madonna.
Ezio! Look, it's Ezio!
Welcome back, Ezio. Ezio.
Let me see!
Buongiorno.
Ezio, przyjadę.
Just look at the two of them.
It's good to be home.
Przyjadę was koniem.
Felice anno nuovo!
Patrz, koleś, widzisz, jakiego mam kunia?
This place just keeps getting better.
<laughs> Oj.
Thanks.
Ale się umówili, co sobie równo z koni zeszli.
Father!
Oh brother, oh my brother.
It is good to be home. How is Mother?
Oh my brother.
She's fine.
Hech.
I, I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes.
Turururu.
The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous.
Wow. To jest moja siostra. Hmm.
Caterina? Here?
Is it finished then?
Katerina, Katerina.
Is the Spaniard truly dead?
<laughs> Katarina z Lola, hech, hech.
Gather the others in Mario's study tonight.
Będzie tam wszystkich tyrała swoimi ostrzami, hech, hech, hech.
I'll explain everything there.
Ja pokonam, bo jestem Ezio.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Claudia!
Będę mieć wiele pytań.
You're the Contessa. I look forward to seeing
Oj. Co ja nacisnąłem? Coś złego, nacisnąłem F. Okej. Okej, działa. Działa, działa wszystko. Ładnie, pięknie. Znaczy się nieładnie, pięknie, bo są ściny i lagi. Ale to co? Wygany. Nagrywamy. Są ściny i lagi dlatego, że takiego mam kompa. Pchnijmy. <laughs> Cześć koleś. A w sumie, a, bo ja teraz mam wolną rękę, dobra. Wolną rękę w sensie, że robię co chcę. Tak więc, moi drodzy, oto ja, Ezio. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, bo jak nie, to was dojadę. No, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć, hehehe. Nie zapomnijcie skomentować i ogólnie dać lajka, jeżeli wam się spodobało. Cześć. Hehehe.